Cześć, z tej strony Kuba, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mi właśnie przyszło z Amazona podstawka chłodząca do mojego PS4. Robimy unboxing wraz z Kokosem. Koksie, pokaż gębę. Koks tutaj będzie sprawdzał, czy wszystko jest tak jak ma być. O, kurczę, czekajcie, bo tu są nalepki. Dajcie chwileczkę, pójdę po nożyk. Dobra, jest i nożyk. I sobie tu jakoś spróbuję poradzić tą jedną ręką. Okej. Pierwszy lepszy jaki wziąłem. Dobra, otwieramy, zobaczymy, co mamy w środku. Podkładka chłodząca. Generalnie PS troszeczkę się rozkręca. Nie jest jakoś uciążliwe, ale no przy na przykład Warzone trójce odrobinę się rozkręca, więc pomyślałem, że mu troszkę ulżymy i kupimy coś takiego. To jest z Amazona. Jakiś P4 Series, coś takiego. Do PlayStation 4, Slim i Pro. Nie mam akurat wersji Pro. No i co mamy w środku? Podstawkę chłodzącą w sumie tylko w takim miękkim opakowaniu, które nie bardzo chce nam tutaj pozwolić wyciągnąć to jedną ręką. Czekajcie, dobra, udało się. Co my tu mamy? Kabelek USB A na mini. Tutaj taka, aha, podstawka. Taka podstawka pod Slima. O, widzicie? Jakbyśmy mieli Slima, to możemy sobie tutaj zamontować. Mi to nie będzie potrzebne, bo ja mam Fata. Tutaj w środku mamy takie miękkie gąbeczki. Bardzo fajnie to wygląda. Dwa wentylatory. Zobaczymy, jak te wentylatory działają, czy są głośne, czy nie. Bo jeżeli są bardzo głośne, to zrobimy mały, mały exchange. Zaraz Wam pokażę na co i o ile się zmieści. Poczekajcie sekundkę. Dobra, jestem. Jeżeli się zmieści, to zrobimy exchange na takie małe noktuły. O, zobaczymy, jak to będzie chodzić. Jeżeli będzie cicho, wydajnie, to nic nie będę ruszał. Jeżeli nie będzie, to będę ruszał. Ocena moja tego. Fajne, solidnie wykonane. Taki gruby plastik. Ciężko to widzę zgiąć. Dwa miejsca na pady. Tutaj możemy sobie je zamontować i ładować. Czekaj, to się nie wyciąga. Dobra. Co tu mamy na boku? Włącznik wentylatora do ładowania i wejście. Na pewno trzeba będzie podłączyć pod konsolę. Plus USB jedno dodatkowe. Z drugiej strony nic nie mamy. Z przodu wyświetlacze. Po prostu nic. Tyle. Dobra, tak to wygląda. Ja to podłączam pod konsolę i zaraz zobaczymy. Odpalimy Warzona i zobaczymy, jak to będzie działać. Dajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Prezentuje się to tak. O, mamy takie wyświetlacze. Tutaj jeden pad już podłączony i się ładuje. O, tak się to prezentuje. I zaraz zobaczymy, Jak to... O, pudełko pod nogami. Jak to będzie działać z włączonym Warzone'em. Czy będzie ciszej, głośniej? Dajcie chwilę. No i co? Czy konsola chodzi ciszej? Pograłem chwileczkę w Warzona, co dość mocno obciąża tą konsolę. Chodzi ciszej, ale niewiele ciszej wam powiem. Co do estetyki, bardzo fajna podstawka. Będę na pewno jej używał. Konsola bardzo ciasno tutaj siedzi w tym miejscu. Dodatkowe miejsca tutaj na pudełka. Niektóre pudełka się trzymają dobrze. Niektóre tak jak oto ten Minecraft, o tak kurde, nie za bardzo. Co więcej, fajny, fajny bajer. Tutaj wyświetlacz do ładowania padów. No i co? No konsola chodzi tak. Nie wiem, czy słychać, pewnie słychać, to jest PS4 Pro. Generalnie czy polecam? Tak. Czy będziemy robić moda? <laughs> Tak. Rozbiorę to, sprawdzę, jak to wygląda i dam wam znać, za jakiś czas będzie filmik z modem tej konsoli, z zmiennymi wentylatorami. Zobaczymy, czy coś więcej to pomogło. Na chwilę obecną 140 zł. Amazon. Myślę, że warto kupić do każdej konsoli. Jest też przystawka do Slima, do PS4 zwykłego i Pro. Na chwilę obecną dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.